Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Język światła. Osobista podróż. Autor Lee Scallen. 25 lat temu zaczęłam mówić w języku, którego nigdy się nie uczyłam. Język pozaziemski. Kontekst, w którym pojawił się ten nieziemski język, zdecydowanie sugerował, że dziwne słowa były przesiąknięte uzdrawiającą częstotliwością. W tamtym czasie z powodu złego stanu zdrowia wkroczyłam na ścieżkę duchowego przebudzenia i odkryć okres głębokich poszukiwań duszy. Moje pierwsze doświadczenie z językiem światła miało miejsce podczas medytacji, której towarzyszyły delikatne i przejmujące melodie oraz uczucie tak czystej miłości, że łzy popłynęły mi z oczu. Tak więc, pomimo bardzo niezwykłego i nieoczekiwanego charakteru tego doświadczenia, wszelki strach, który odczuwałam, został zastąpiony słodyczą energii i kocem komfortu, który opadł na mnie, gdy usłyszałam dźwięki. Miałam głęboką, instynktowną wiedzę, że te dźwięki przybyły, aby pomóc mi się wyleczyć. Z biegiem czasu zaczęłam postrzegać język i melodię jako święty i głęboki dar od źródła, który pomógł mi przejść przez bardzo trudny okres transformacji. Przez 10 lat trzymałam te doświadczenia w całkowitej tajemnicy. Wszystko w moim życiu w tym czasie miało się zmienić, łącznie z karierą. Pasja, która towarzyszyła mi od dzieciństwa do wybranej kariery aktorskiej, teraz zdawała się po prostu odpływać, pozostawiając mnie błąkającą się po czymś równie istotnym, co mogłoby ją zastąpić. Podobnie głęboko zakorzenione irlandzkie przekonania katolickie, w których dorastałam, zostały poddane surowej analizie. Ci, którzy przebyli podobną podróż, wiedzą, że ta szczególna wewnętrzna bitwa ogranicza życie jednostki, dlatego jest nierozerwalnie związana z poczuciem rodziny, kultury i społeczeństwa. Pochłonęło mnie szukanie odpowiedzi na odwieczne pytania. Kim jestem? Po co tu jestem? Jaki jest cel mojego życia? Kim lub czym jest Bóg? W poszukiwaniu mojej osobistej prawdy. Język światła pozostał niezmienny przez cały ten czas, podtrzymując mnie i dając mi siłę i wytrwałość, aby utrzymać kurs.
Dało mi to pewność, że mam przyjaciół w niewidzialnych krainach, że nie jestem sama. W ciągu ostatnich kilku lat tego dziesięcioletniego okresu inicjacyjnego otrzymałam przebłyski, że te święte pieśni i język światła wkrótce zostaną wykorzystane, aby pomóc także innym. Obserwowałam, jak język ewoluuje i rozszerza się, gdy ja sama się zmieniam i dorastam, i zrozumiałam, że posługiwałam się nie jednym, ale kilkoma językami. A wszystko to w jednym głównym celu, którym było wyłanie leczniczego balsamu na rany mojej duszy. Nauczyłam się ufać energiom i sobie jako ich przewodnikom. Co dziwne, nie miałam przemożnej chęci szukania angielskiego tłumaczenia tych słów, ponieważ na pewnym bardzo głębokim poziomie moja dusza zdawała się dokładnie wiedzieć, co zostało przekazane. Fale współczucia i miłości, które towarzyszyły językowi światła, przekazały, że dźwięki te są cennym darem od ducha i że istoty, które przez nie przemawiały, troszczyły się jedynie o moje najwyższe dobro. Cytat, który niedawno odkryłam w książce doktora J.J. Hurtaka Klucze Henocha, potwierdza teraz tę intuicyjną wiedzę. W zwięzłym wyjaśnieniu języka światła proponuję, że to częstotliwość samych świętych słów niesie moc. Słów energii należy używać, aby zakodować swoje ciało bezpośrednio w świetle. Zapewniają one również wibracje dźwiękowe powitania i ochrony. Umieszczenie tych starożytnych słów energii w języku angielskim, współczesnym języku indoeuropejskim lub innym języku pozbawiłoby świadomość bezpośredniego doświadczenia z mocą świętego języka. Transpozycja tych słów spowodowałaby utratę ich pulsu energetycznego, co jest podobne do pieśni symfonicznej arcydzieła muzycznego przeniesionego z oryginalnej tonacji w dziwną kakofonię. W roku 2000 poproszono mnie o kolejny wielki skok wiary i rozpoczęcie dzielenia się z innymi uzdrawiającymi częstotliwościami języka światła. Ponieważ nigdy wcześniej nie byłam narażona na jakąkolwiek formę uzdrawiania dźwiękiem, moją pierwszą myślą było: ludzie pomyślą, że jestem kompletną wariatką. Jak mogę wyjaśnić, czym jest ten język i skąd pochodzi? Jasna i bezpośrednia odpowiedź przyszła w medytacji. Powiedziano mi, że to prawdziwy język Syriusza, język sprzed zapisów języka ziemskiego, rdzeń wszelkiego języka.
Potem, gdy do mojego trzeciego oka wpadł duży diament w kształcie gruszki, powiedzieli, że dzieło powinno być znane jako Diamentowe uzdrowienie dźwiękami Syriusza. Otrzymałem również projekt mojego logo, grafika przedstawiająca miejsce Najświętszej Świątyni Boskiej Kobiecości, z dużym diamentem pośrodku. Samo logo byłoby wizualnym aktywatorem, symbolizującym boskie kobiece energie, przez które przekazywałam. Nazwa Dźwięki Syriusza odzwierciedlały coś jeszcze, co uświadomiłam sobie w ciągu dekady przygotowań, a mianowicie to, że pierwotnym domem mojej duszy nie był plan ziemski. Wiele niezwykłych doświadczeń w połączeniu z informacjami uzyskanymi od kilku jasnowidzących uzdrowicieli ujawniło, że mam potężne połączenie z systemem gwiezdnym Syriusza. Wydawało się, że moim wyborem bycia na planie ziemskim w tym czasie było pomaganie w aktywacji i przebudzeniu ludzkiej świadomości. Syriusz był bramą, przez którą weszłam do trzeciego wymiaru spoza zaświatów. Otrzymałam to piękne potwierdzenie, gdy przeczytałam o połączenie Syriusza na kanale Lezares, który napisał. To przez bramę reprezentowaną przez jaskrawą niebiesko-białą gwiazdę Syriusz wszelka energia wchodzi do waszego wszechświata, energia, która jest waszą duszą i duchem. Energia waszego wyższego ja. Choć może to zabrzmieć nazbyt naciąganie, spostrzeżenia te dały mi jasny kontekst dla pozaziemskiego języka światła. Klienci zaczęli także weryfikować, czy język światła rzeczywiście jest korzeniem wszystkich języków. Ludzie różnych narodowości powiedzieli mi, że rozpoznają słowa ze swojego języka ojczystego. Hebrajski, japoński, włoski, grecki, arabski i nie tylko. Przedstawiono także wyraźne dowody na to, że nie byłam jedynym tymczasowym gościem na planecie Ziemia. Dwa najczęstsze wyrażenia, jakie słyszałam w ciągu ostatnich 15 lat, to: ten język wydaje mi się znajomy i czułem się, jakbym wróciła do domu. Moc piosenek Sirian w języku światła całkowicie mnie zdumiała. Wiele osób natychmiast wybuchnęło płaczem, słysząc je, opisując swoje ogromne poczucie ulgi, że ktoś w końcu ich zrozumiał.
Niektórzy ludzie widzieli fale kolorów, w tym kolory, których nigdy wcześniej nie widzieli. Obecnie ludzie coraz częściej widzą kody numeryczne lub geometryczne opadające przed ich oczami lub przelatujące przez ich ciała. Inni ludzie czują, że cała ich istota wibruje, pulsuje i emanuje światłem, a wielu doświadcza uzdrowienia fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Na każdą osobę wpływa to w wyjątkowy i indywidualny sposób. Zrozumiałam, że te dźwięki niosą ze sobą potężne kody światła, które wydają się działać jak klucze otwierające drzwi do podświadomości i duszy. Przez wiele lat trzymano mnie w izolacji od innych przedstawicieli mojego gatunku. Choć było to wówczas trudne, jestem teraz za to bardzo wdzięczna, ponieważ uważam, że w ten sposób Spirit pozwolił mi zachować czystość mojego kanału. A kiedy zaczęłam nawiązywać kontakty z członkami mojej duchowej rodziny, było to bardzo radosne. Koledzy Gwiezdnych Nasion, których doświadczenia odzwierciedlały aspekty mojej własnej podróży. A w moim życiu zaczęły pojawiać się wspaniałe księgi zawierające przekazywane informacje. Wszystko to wzmocniło moją świadomość, że na naszej Ziemi dzieje się coś niezwykłego i że mamy wielu galaktycznych pomocników, którzy czuwają nad nami i pomagają nam. Dwóch z tych kolegów z Starseeds, Soltek i Toultek, wraz z czterema innymi, stanowiło część przedniej straży dekoderów języka światła. Pod przewodnictwem egipskiego w niebo wstąpionego mistrza Echnatona stworzyli Kodeks Języka Gwiazd, który zawierał symbole językowe z 6 systemów gwiezdnych. Syriusza, Arktura, Oriona, Plejad, Andromedy, Federacji Galaktycznej. Grupę uświadomiono, że w poprzednim życiu byli egipskimi skrybami, kiedy po raz pierwszy wyryli symbole języka gwiazd na ścianach podziemnej świątyni. Wyzwaniem w tym życiu było dla nich przypomnienie sobie tych informacji i zamanifestowanie ich ponownie teraz, jako część rozwoju planetarnego wzniesienia. Symbolika języka gwiazd jest opisana jako część uniwersalnego języka naszego Stwórcy, który nasza wyższa świadomość automatycznie rozpoznaje jako wyraz słowa Stwórcy. Ponieważ te języki gwiezdne zawierają duchową technologię pochodzącą z wyższych wymiarów, wyniki nie są ograniczone fizycznością trzeciego wymiaru.
Symbole są wstępnie zakodowane ze spostrzeżeniami i informacjami odnoszącymi się do naszego osobistego i planetarnego wzniesienia. Angielskie tłumaczenie symboli znajduje się w załączonym kodeksie języka gwiazd. Od razu rozpoznałam języki gwiazd jako inną formę języka światła. Przez następne lata zetknęłam się także z kilkoma innymi wersjami pisanymi i malowanymi, a także mówionymi i śpiewanymi. Wiele takich skryptów jest obecnie łatwo tłumaczonych przez dzisiejsze gwiezdne dzieci, które rodzą się bez amnezji, na którą cię poprzednie pokolenia. Australijska starseed Tracy Joel pobiera złożone rysunki geometryczne i pisemne skrypty. Tracy opisuje tę pracę jako zawierający wiele uniwersalnej wiedzy i harmonijnie dopasowanych informacji, co spowodowało przebudzenie świadomości u wielu tysięcy ludzi na całym świecie. Po 25 latach bycia kanałem dźwięków Syriusza czuję, że mogę teraz z pewnością powiedzieć, że nadrzędnym celem tego szczególnego wyrażenia języka światła jest aktywacja i przebudzenie. Wydaje się, że moment aktywacji ludzi jest z góry ustalony. Uważam, że jest to forma zaawansowanej technologii dźwięku. Wiele osób po usłyszeniu dźwięków, czy to na żywo, czy za pośrednictwem jednego z 10 albumów Dźwięki Syriusza, często spontanicznie zaczynają samodzielnie mówić językiem światła, a melodie i słowa są potężnym wyzwalaczem pamięci duszy. Po osobistym doświadczeniu innych zdolności pojawiających się w połączeniu z językiem światła, doszłam do wniosku, że nasze ludzkie ciała są żywymi bibliotekami, że jesteśmy repozytorium ogromnych zasobów informacji i wielowymiarowych darów czekających na odblokowanie, gdy nadejdzie czas prawidłowy. Kiedy na przykład pozwolę energii źródła przepływać przeze mnie bez zahamowań, moje ciało porusza się w świętych pozycjach tanecznych, których nigdy mnie nie uczono, z rękami przyjmującymi precyzyjne madri i pozycje przypominające modlitwę. Czasami intonuję skomplikowane sanskryckie mantry, których nigdy wcześniej nie słyszałam, głębokimi tonami tybetańskiego mnicha. Innym razem dźwięki przypominają chór aniołów śpiewających muzykę sfer. Pracując z kryształami, moje ciało dokładnie wie, co z nimi zrobić, podobnie jak zdaje się instynktownie znać rytuały i sposoby starożytnych ceremonii. Jak to może być? Skąd bierze się ta wiedza?
Wierzę, że wszyscy mamy zdolność sięgania do zbiorowej nieświadomości, a w szczególności do wiedzy przodków na temat naszej własnej linii genetycznej. Rzeczywiście wszyscy jesteśmy jednym i kiedy będziemy gotowi się na to otworzyć, będziemy mieli bezpośrednią, nieprzerwaną linię telefoniczną do wielkiego twórczego źródła wszystkiego, co jest. Kluczowym czynnikiem w odblokowaniu tych ukrytych darów i umiejętności jest otwartość i zaufanie. Z biegiem czasu nauczyłam się bezgranicznie ufać mojemu intuicyjnemu przewodnictwu, odpowiadać na najgłębsze wołanie mojego serca i podejmować działania, często z niewielkim zrozumieniem dlaczego. Dopiero po ukończeniu zadania zostaje ujawnione uzasadnienie i znaczenie tego, co się wydarzyło. To trudny sposób na życie, ale jednocześnie ekscytujący i uwalniający. Ostatnio mam wrażenie, że większe elementy układanki zaczynają wpasowywać się na swoje miejsce. Ujawnia się więcej wspaniałego projektu, a może po prostu jestem teraz gotowa, aby pamiętać. Oni pokazują mi bardziej szczegółowo, w jaki sposób język światła przekształca i budzi, a także bardziej moją rolę jako jego przewodnika. Zawsze wiedziałam, że język światła jest w stanie podnieść częstotliwość fizyczną i energetyczną słuchacza. Jego zdolność do tego jest znacznie wspomagana przez to, że nasze ciała składają się w ponad 70% z wody. Dzięki przełomowej pracy doktora Masaru Emoto z kryształami wody wiemy teraz, że woda nie tylko jest doskonałym przewodnikiem, ale także zapamiętuje i można na niej wdrukować energię. Książka Dialogi Gwiezdnych Nasion, przekazana przez Najwyższą Radę Syriusza za pośrednictwem autorki Patrici Cori, oferuje dalszy wgląd w wpływ języka światła na wody naszego ciała. Wraz z nabyciem nowych kodów w języku światła, wody waszej istoty zostają odciśnięte hiperwymiarowymi planami, które obudzą i zrestrukturyzują rozproszone włókna światła leżące w was uśpione. Jest to wyższa forma porządku i projektu niż sześciokątne kryształy wody, które widzisz, to święta geometria twojej ewolucji w istoty świetliste. Ważne jest, aby zrozumieć, w jaki sposób kosmometria światła wpływającego do waszych istot w tym momencie waszej osobistej i planetarnej ewolucji niesie ze sobą zapis wyższych wibracji, które są przekładane na kody geometryczne i przekazywane przez komórki waszej istoty do DNA poprzez twoją biologiczną wodę komórkową.
Oraz z książki Unia, przekazanej za pośrednictwem Jennifer Starlight. Syriusz jest strażnikiem i obrońcą waszych dusz. To jest wszechobejmująca matka, jest to kanał rodny, jeśli tak zdecydujesz, twojego wszechświata, doświadczenia twojej duszy w tym ziemskim królestwie. Poczujesz miłość Syriusza poprzez wody swojego ciała i poprzez swoje emocje. Zrozum, duch komunikuje się z tobą poprzez uczucia, a ty czujesz tę komunikację najpierw w swojej duszy. Wszystko wskazuje obecnie na to, że znaleźliśmy się w wyjątkowym momencie ewolucji ludzkości. Wydaje się, że język światła ma do odegrania kluczową rolę, pomagając nam negocjować zmianę kwantową, której doświadczamy. Wielu widzących mówiło o ponownym połączeniu 12 nici DNA, aktywacji naszej szyszynki i rozszerzeniu naszej świadomości poprzez przebudzenie części naszego mózgu, które pozostawały uśpione. To tak, jakby w pewnym momencie naszej ewolucji zakłócono nasze kodowanie genetyczne, a teraz jesteśmy przebudowywani i ponownie kalibrowani, w gotowości na dramatyczną zmianę w rzeczywistości wymiarowej, która katapultuje nas do nowej Ziemi. Potwierdzając pogląd, że jesteśmy modernizowani, istnieją obecnie wyraźne dowody na to, że słowa i częstotliwości mogą wpływać na nasze DNA i je przeprogramowywać. Rosyjscy badacze połączyli siły z Ling i genetykami w badaniu, które wykazało, że kod genetyczny naszego DNA, szczególnie w pozornie bezużytecznym DNA, składającym się w 90% ze śmieci, podlega tym samym zasadom, co wszystkie nasze ludzkie języki, z regularną gramatyką i zasadami takimi samymi jak nasze języki. Jeśli to prawda, jeszcze bardziej uwiarygodnia to przemieniające właściwości języka światła. Według kalendarza Majów wkroczyliśmy w erę galaktyczną. W roku 2012 zakończyło się wiele cykli planetarnych, w tym główny cykl ziemski trwający 26 tysięcy lat. Nauczyciel Majów José Argüelles tak opisuje nasze wejście na arenę galaktyczną. Transformacja wywołana zakończeniem wielkiego cyklu już miała miejsce, sygnalizowana zmianą częstotliwości rezonansowej.
W ten sposób nasza planeta wchodzi w kolejną fazę ewolucyjną, zapewniając sobie miejsce jako nowy członek społeczności galaktycznej. Stoimy na styku dwóch światów, okrakiem na pomoście dwóch bardzo różnych rzeczywistości wymiarowych, jedną nogą w trzecim wymiarze, a drugą w krainach poza zasłoną naszej świadomej wiedzy. Co za niesamowity czas, aby żyć tutaj, na planecie Ziemia. Język światła to jeden ze sposobów, w jaki nasza rodzina galaktyczna komunikuje się z nami. Być może jest to również narzędzie, które wybraliśmy jako istoty wielowymiarowe, aby pomóc sobie przebudzić się do pełnej wiedzy o tym, kim naprawdę jesteśmy, boskiej iskry uniwersalnego i kosmicznego światła, zrodzonej z wielkiego centralnego źródła wszystkiego, co jest. Szkoły, systemy edukacyjne, coś jest nie tak. To, czego uczą w szkołach, jest niedokładne. Programują cię jak komputery i wyłączają światło. W tym systemie nie ma nic dobrego. Dzieci są programowane, nauczyciele po prostu naciskają klawisze. Dzieci już zawierają wiedzę, której potrzebujemy, ale nie pozwalają dzieciom na jej rozwinięcie i dokończenie, ponieważ musimy się zatrzymać i zająć czymś innym. Ale edukacja to tylko jeden ze sposobów, w jaki to się dzieje. Nasz wewnętrzny rdzeń może zostać zniszczony przez zbyt duży stres, stawianie czoła wielu zadaniom, mniejszą ilość snu i większy niepokój. Jesteśmy celowo niszczeni. Potencjał człowieczeństwa, wyobraźnia i urzeczywistnianie czegoś. Wszystko jest możliwe. Ludzie muszą wiedzieć, że możemy zrobić wszystko, czego zapragniemy. Kiedy dzieci bawią się, wykorzystując swoją wyobraźnię, nie jest to tylko wyobraźnia. Kiedy ich powstrzymujemy, mówiąc, że nie mogą zrobić tego czy tamtego, powstrzymujemy ich od urzeczywistnienia tego. To, co sobie wyobrażają, może stać się rzeczywistością. Mówimy, że to niemożliwe, ale wszystko jest możliwe. Musimy w to wierzyć, a wtedy będziemy mieli tę zdolność. Kiedy na nowo odkryjemy, co możemy zrobić, będziemy mogli osiągnąć nasz pełny potencjał. Ludzkość musi uwierzyć w siebie. To trudne, bo przede wszystkim w to nie wierzymy, a jeśli wierzymy, ale nadal mamy wątpliwości, to uniemożliwia nam wykorzystanie tego potencjału.
Aby to osiągnąć, musimy znaleźć się w takim punkcie w sobie, aby skontaktować się z naszą prawdziwą prawdą. Musimy się obudzić. Istoty chcą, żebyśmy się obudzili i zobaczyli rzeczywistość taką, jaka jest, abyśmy zrozumieli, jak naprawdę jesteśmy potężni. Niektóre osoby z krainy dnia i krainy wieczoru przybyły tutaj, aby pomóc ludzkości w przebudzeniu. Przychodzenie tutaj, aby pomóc, jest bardzo niebezpieczne, ponieważ wspomnienia z poprzedniego życia mogą zostać usunięte po urodzeniu, a część z nich zostaje zniszczona przez społeczeństwo, edukację, alkohol i narkotyki. Ci, którzy tu przychodzą, są świadomi zagrożeń, a mimo to chcą przyjść i pomóc. Jeszcze nie obudziliśmy się. Jak możemy się obudzić? Musimy zwiększyć naszą energię, ponieważ została nam skradziona. Jak możemy chronić naszą energię? Obecnie mamy tylko 0,5% naszej energii. Potrzebujemy 1,5%, czyli 1,5%. Jak możemy zacząć zwiększać naszą energię? Nie złościj się z powodu małych rzeczy. Nie rozmawiaj przez długi czas przez telefon komórkowy. Nie jedz białego cukru. Nie oglądaj telewizji. Nie używaj kuchenek mikrofalowych. Nie używaj bezprzewodowego internetu. W ciągu najbliższych lat na tej planecie wydarzy się coś ważnego. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.